Wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia? Mateuszu i Mariolo, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Czy chcecie wytrwać w tym związku, w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli aż do końca życia?
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Prośmy więc Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła.
O Stworzycielu, Duchu, przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Światłem rozjaśnij naszą myśl, serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał poprzez stałością mocy Twej. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był i Ciebie jedno tchnienie Twój, niech wyznajemy z wszystkich sił.
Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Właściwie beze mnie.
Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Mariolo, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Mariola, biorę Ciebie, Mateuszu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny, wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Można się już. Pobłogosław, Boże, te obrączki, które poświęcamy w Twoim imieniu. Spraw, aby ci, którzy będą je nosić, dochowali sobie doskonałej wierności, trwali w Twoim pokoju, pełnili Twoją wolę i zawsze się miłowali przez Chrystusa Pana naszego. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.
Żono, przyjmij ode mnie tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij oto tę obrączkę na znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.